Eksperci zgodnie twierdzą, ponad pięćdziesiąt procent zaworów regulacyjnych w układach ogrzewania i chłodzenia jest dobrane błędnie. Przewymiarowanie zaworów powoduje wzrost nakładów inwestycyjnych i generowanych zawyżonymi wielkościami urządzeń oraz niestabilność procesu regulacji będącej skutkiem niskiego autorytetu. Dobór małych zaworów nie stanowi alternatywy, ponieważ jednoczesny wzrost wysokości podnoszenia pompy także powoduje zwiększenie zużycia energii oraz hałas. Ale teraz T A Hydronics oferuje unikalne rozwiązanie. Oznacza to koniec problemów z niewłaściwym doborem zaworów oraz idealną harmonię między regulacją a równoważeniem. Przedstawiamy T A FUSION. Seria zaworów T A FUSION, łącząc funkcje regulacji i równoważenia, wprowadza nową jakość w technice systemów ogrzewania i chłodzenia. Pozwala to na całkowitą eliminację błędnego wymiarowania zaworów regulacyjnych oraz zapewnia optymalną regulację i efektywność funkcjonowania. T A FUSION jest pierwszym zaworem regulacyjnym posiadającym całkowicie nastawialną wartość K V S. Możliwa jest wstępna nastawa wartości K V S w oparciu o dane projektowe oraz jej ewentualna późniejsza korekta podczas rozruchu instalacji lub po modernizacji. Stwarza to dużą elastyczność oraz łatwość adaptacji do rzeczywistych warunków pracy. Pewność doskonałej regulacji w systemie bez względu na nastawy wstępne czy obciążenie układu. Zawory T A FUSION tworzą nowy standard, a ich nieodłączną cechą jest niezależna charakterystyka E Q M, zawsze w optymalnym dla regulacji obszarze. Oznacza to, że zawory regulacyjne będą przez Ciebie poprawnie dobrane, a układ precyzyjnie zrównoważony. Zapewni to maksymalną efektywność podczas instalowania, jak również pracy układu nawet w trudnych warunkach. Wszystkie mierzone parametry są pobierane bezpośrednio z zaworu. Podobnie jak inne zawory T A Hydronics, zawory T A FUSION mogą współpracować z naszym nowoczesnym przenośnym urządzeniem pomiarowym T A Scope. T A Scope we współpracy z zaworami T A FUSION pozwala na stosowanie zaawansowanych metod równoważenia przy jednoczesnym wykrywaniu usterek oraz umożliwia pomiary i diagnostykę podczas przeglądu systemu. Dostępny jest także program T A Select cztery, pomocny w tworzeniu protokołów, analiz i obliczeń. Mówiąc krótko, to proste, wydajne i wygodne. Dzięki T A FUSION można uzyskać także bezsprzeczne oszczędności energii i kosztów. Większe zawory mają unikalną budowę liniową, zapewniającą precyzyjną regulację i niski poziom hałasu nawet przy dużych przepływach. Wersja niezależna od ciśnienia oferowana jest dla warunków pracy układu, w których wymagana jest regulacja ciśnienia różnicowego delta P na zaworze. Łatwa dezaktywacja części regulatora delta P zapewnia zdolność wykrywania usterek, pozwala także na przepłukanie zaworu bez demontażu żadnej części.
Dzięki T A Fusion Twoje zawory regulacyjne będą poprawnie dobrane, a układ precyzyjnie zrównoważony, co objawi się efektywną pracą instalacji H V A C w całym okresie funkcjonowania. Ostatecznie znakomity poziom równoważenia i perfekcyjna regulacja zaworów T A Fusion zapewniają najbardziej efektywną pracę układów ogrzewania i chłodzenia. Zawory T A Fusion oferowane są w szerokim zakresie wymiarów także w wersji ze zintegrowanym regulatorem ciśnienia różnicowego wraz z siłownikami dla precyzyjnej regulacji płynnej lub sterowania trzypunktowego. Niezależnie od typu czy wielkości instalacji, T A Hydronics oferuje rozwiązania techniczne i specjalistyczne doświadczenie w dziedzinie systemów ogrzewania i chłodzenia. Jesteśmy do dyspozycji zarówno na etapie projektowania, montażu, jak i podczas uruchamiania instalacji. Więcej informacji można uzyskać w naszych biurach przedstawicielskich oraz na naszej stronie internetowej.